Bardzo serdecznie z tej strony Katlima Games i witam Was w kolejnym odcinku z gry The Sims Mobile. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, jest nowa aktualizacja i teraz przeczytam Wam, co nowego dodali. I jest tak, na sklepie Play oczywiście tutaj piszę, co nowego. Susu, powiedz tak, walentynki swojemu królowi lub królowej w najnowszej aktualizacji The Sims Mobile. Spodobają Ci się także. Czyli już tutaj można wywnioskować, że to jest jakaś aktualizacja walentynkowa. I tak, co tutaj nowego dodają? Możliwość organizowania imprez w każdym domu. Po raz pierwszy masz możliwość wyboru lokalizacji parceli. Czyli wydaje mi się, że jeżeli będziemy organizować jakąś imprezkę, to będzie można wybrać jakiś dom. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce, czyli w grze. Okej. Dowolnie wymieniaj swoich grywalnych simów. Graj jako dowolny dorosły sim ze swojego portretu rodzinnego w każdej z rodzin. Okej. I ostatnie chyba tutaj nam zostało, czyli y, udział w poszukiwaniu skarbów, królewskie wesele, do zdobycia wyjątkowe królewskie dekoracje oraz stroje. Ok, nie wiem, czy tutaj, co Wam jeszcze przed sekundą przeczytałam, że będzie można grać z portretu rodziny dowolnym simem. Ja jestem bardzo tego ciekawa, co oni tutaj zrobili. Aktualizacja ogólnie, ona już była yy, chyba trzeciego lutego. Ja to nagrywam dwunastego, <laughs> trochę spóźnienie, ale no trudno. Myślę, że jeszcze nie wszyscy zobaczyli, że jest aktualizacja, więc ja Wam dzisiaj pokażę. Jak widzicie, tutaj jest pobieranie siedemset mega, więc teraz po prostu będę czekać, a tak na wstępie to wiecie, dawno nie było odcinku, więc możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi i jeszcze jak wejdziemy do gry, pokażę Wam kod znajomego, gdzie będziecie mogli mnie dodawać. Ja was jakby nie będę dodawać, więc Wy po prostu mnie możecie dodawać, więc yy, widzimy się za chwilkę. Ok, jak widzicie, już tutaj mi się pobieranie yy, kończy. No i co? Powiem Wam tyle. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z The Sims... Ała! Jezu, co to było? Tak, jeżeli chcielibyście więcej odcinków z The Sims Mobile, to możecie mi pisać jakieś pomysły na odcineczki. Dobrze, ja jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Okej, dobrze, dobrze, jesteśmy do dzieła.
Okej, teraz jest jakaś y, mapa skarbów. Okej, dzięki za grę. Okej, okej. Jezu, już dawno mnie w grze nie było. No i co, co my tu mamy? Okej, no troszkę tutaj przyszło mi y, znajomych. Ja powiem tak. Mm, osoby, które po prostu dawno już nie grały, po prostu będę je mm, usuwała ze znajomych, tylko nie wiem, jak to się robi. Obejrzyj profil. Tak. No i zobaczcie, ja po prostu będę usuwać. Zaraz Wam y, pokażę, patrzcie, bo tutaj na przykład ktoś już nie grał dwa miesiące, no to wiecie. Jeszcze ma taki mały levelik, to wiecie. To jak na przykład teraz mnie zaprosicie i gracie oczywiście w grę, to już Wam pokazuję kodzik. Tutaj proszę, macie mój kod znajomego. Ja tutaj myślę, że sobie po odcinku jeszcze troszeczkę pousuwam osób, bo jak widzicie, no jak tutaj ludzie nie grali już sto pięć dni, no sporo, sporo. Ja tak może z trzydzieści dni nie grałam. I patrzcie, tutaj sobie usuwam ze znajomych. Tutaj mamy y, nowe. Akceptuj. Niektóre pewnie może wygasły, a może nie. O, straciło ważność. Okej. No i tak, proszę bardzo. Eee, tutaj widzicie, ludzie, ludzie grają. Dobrze. Świetnie. Czy coś tutaj jest nowego w ogóle? Tak, mamy nową skrzyneczkę. Nie wiem, czy mogę podgłośnić. Nie było, dobra. Oby mnie nie przygłusiło. Dobrze. Ja jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Tutaj. No ja mam tylko usuń. Łe. Czekajcie, ja go postarzeję. <laughs> Postarzeję go. No bo co tam? Czy oni coś nowego dodali w ogóle? Zróbmy to. Dobra, no postarzmy go. Czy ja nie mogę tutaj w tej grze chodzić? A mogę, dobra. Okej, okej. O! Brak dostępnych miejsc na Sima. Aha. A tu? Ten Sim jest zajęty. Okej, wydaje mi się, że on musi być po prostu bardziej... Chyba musi być dorosły albo nastolatkiem. Nie, nie pamiętam, jakie to już były grupy wiekowe. Co ja tutaj zrobiła? Bym najchętniej zmieniła ten dom. Jest taki okropny. Dobra, no zobaczmy, co tutaj się nam zmieniło, ale widzę, że chyba nic nie za bardzo. Nie dziękuję.
Poczekajcie, bo tutaj jest impreza. Dobra, to ja wiecie co? Chyba zorganizuję imprezę, bo jestem ciekawa, czy nie. Dziękuję, dziękuję. Proszę mnie tu zostawić. Tutaj nasze simeczki sobie pracują. Mm, okej. Wiecie co, już tak dawno nie nagrywam żadnych filmów, że kurde, no chce mi się coś ponagrywać. Dobra. Mm. Czekajcie, czekajcie. Okej, jak tutaj się <laughs> organizował imprezy? Na pewno tutaj mam te projekty. Okej. Chyba tu właśnie. No tu jest znajdź imprezę. Czy ja mogę zorganizować imprezę? Nie, bo to jest znajdź imprezkę. Weź udział. Ej, nie wiem, jak tutaj się organizuje imprezy. Nie, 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 wyjdźmy stąd. Wychodzimy, wychodzimy. Nie umiem, no. Nie umiem organizować imprez. No i co? No ja nie wiem. No i znowu taka aktualizacja, gdzie nic nowego nie ma. E, tutaj po prostu dodali to. Królewski romans. Tutaj jakieś rzeczy. O, tutaj nagrody. Okej, dziękuję, dziękuję. Nic mi nie stać na nic. Super, super. E, możliwość organizowania imprez. Nie wiem, dobra, a może wróćmy do domku. Chodźmy do domku. Okej, czy ja mogę jakąś imprezkę zrobić? O nie, nie, nie teraz, nie teraz. Lekcje dla dziecka. Hmm. Nie wiem, jak to się robi imprezki. Kurde, kurde. A mogę przejść na emeryturę tutaj? Okej, patrzcie, mogę zmienić cechy w ogóle. A za pięć tych simel... Za pięć tutaj, wiecie, tych żetonów jakby. Łe, trochę smuteczek. A wejdźmy może, zobaczmy tutaj. To wygląda tak. A tutaj nie ma żadnych domów. Patrzcie! A nie, to już nie było tego? Eko zakątek? Wydaje mi się, żeby... Co? Aha, to jest to, dobra. Nie, to musimy wejść tutaj. Okej. Tutaj to sobie można kupić. Tutaj za siedemset pięćdziesiąt simoleonów i co? I nic nie można z tym zrobić.
Hmm. Nie wiem, jakieś te aktualizacje są takie, jak widzicie. Nie wiem, chodźmy do domku. Dobra, to tutaj sobie trochę popatrzmy, ale serio, ja bym tutaj coś zmieniła w tym domku, więc może jakiś taki odcineczek może nagram. Jak to przemebluję ten dom, bo jest taki, jak widzicie, takim kwadratem. I może tutaj, wiecie, jakoś rodzinkę zmienić, czyli tutaj nasza simeczka, już nie wiem, jak ma na imię. Ma na imię Dominika, tak, Dominika. Zmień na pasywnego. Pasywnych, o patrzcie, zmień tego sima na pasywnego. Pasywnych simów można w dowolnym momencie zmienić na grywalnych, ale zaczną grać pozbawieni energii. Kurde. Dobra, na razie <laughs> anuluję, bo nie wiem, co to jest. Ja myślę tutaj sobie trochę z tym naszym dzieckiem. Poczekaj, gdzie to jest to nasze dziecko? Tu jest nasze dziecko. Lekcja dla dziecka, dawaj. Zrobimy lekcję jakąś. Dawaj, dawaj. I jeżeli właśnie macie jakieś pomysły na odcinki z The Sims Mobile, to możecie dać mi znać w komentarzach i oczywiście możecie mnie e, zapraszać. I właśnie tak się zastanawiałam, już dawno o tym mówiłam, żeby zrobić taki odcinek, że odwiedzam wasze profile, domki. Możecie dać mi znać, czy byście takie coś oglądali. Dobra. Aha, bo to, no tak, teraz tutaj zmienili, że nie trzeba tego plusika klikać. Że coś się ukończyło. Dobra, ukończyliśmy to. Zobaczmy, zobaczmy. Dziękuję, dziękuję. Czy to dziecko już może mieć... Nie może mieć jednak. Może sobie pójdziemy go przebrać, co? O, patrzcie, metamorfoza, dobra. Co my tu mamy? Kucyki. Okej, nie, dobra. Zobaczmy sobie, może kupuj. O, patrzcie, chyba jakieś nowe obiekty. Górne części. O, takie, ale tutaj trzeba... O nie, kurde, ile to kosztuje. Wychodzimy, wychodzimy. Tutaj mamy takie co... No kurde! Takie pieniążki to mnie tutaj nie stać. O, a to? Takie w sumie zwyczajne jest. Ale jakiś taki może kolorek by się wybrało? Myślicie o takim? O, może? Ten jest taki, taki, albo może taki? Kupię mu taki żółty. Dobra, zaczynamy. Trochę mi się tutaj podbije tutaj moje budowanko. No, taka koszula, dobra. Chodźmy sobie tutaj jeszcze na dolne części. Mm. Okej, bo on to posiada w wyposażeniu, tak? Może mieć czarne. No czarne w sumie by były dobre. Sobie zobaczmy. O, a takie w sumie to.
Takie, to, to, to takie słabiutkie, z dziurami, to takie zwyczajne. Mhm, mhm, mhm. O, te posiadamy, dobra. A może takie czarne, patrzcie. Takie czarne bardzo. To bardziej takie niebieskie. A może takie, co? Czy czarne bardziej? Nie wiem, nie wiem. Może takie szare? O, różowe. Dobra, kupię mu takie brązowe. Znaczy takie niebieskie, takie bardzo ciemny granacik. I zobaczmy sobie, o, jakieś stroje tu ma. Zobaczcie, taki strój. Nie no, wracamy stąd. Mm, dobra, dobra. Nie, wychodzimy, wychodzimy. Popatrzmy sobie na obuwie. O, obuwie jeszcze ważna rzecz. O nie, nie można oddalać. Najgorzej. Nie, może takie pantofle, patrzcie, mu kupię. Kurde, ale nie można oddalić. Ja nie widzę, jak on wygląda. Tak słabo trochę. Ale w sumie tutaj te pierwsze, co kliknęłam. O, chyba te, co nie? Patrzcie, takie. Kurde, nie, bo ja nie widzę, jak on wygląda. Ale nie, bo tutaj za y, lama, za jeden żeton lamy, to tak. A to? Dobra, kupię, ja nic nie widzę. O, dobra. To może mu kupimy mm, skarpety. O, są jakieś skarpety rajstopy. No, tak słabo trochę. Takie żółte? A takie żółte? Ej, dawajcie, kupimy mu takie żółte skiety. Skarpeciorki takie, super, dobra. Hmm. Okej, wychodzimy. Wychodzimy już, co? Czy ja jakoś to się zapisuje? Prze- Aha, przeprowadź metamorfozę, dobra. Yy, ta metaf- metamorfoza jest teraz bezpłatna, dobra. To przeprowadzamy. No i zobaczymy, jak teraz będzie wyglądał. Gdzie on jest? Patrzcie, jaki fajny. Jakie ma ładne skarpetki, tak się świecą. Okej, no bardzo fajnie. Ale nie wiecie co, ja tutaj chyba będę teraz zbierać kasę, bo ten dom jest po prostu... Wygląda tragicznie, tragicznie wygląda ten domek. Czy oni tutaj dodali jakieś fajne rzeczy? O, są śmietniki. A tu chyba śmietników wcześniej nie było, nie wiem. Może były? Że kupię taki o śmietnik. Kurde. Nie umiem tu sterować. Chodź tutaj. Gdzie on jest?
Stój. Okej, opatrz, o nie. O tu. Tylko jaki? Może kupię na razie czarny. Odblokuję kolor i kupię tutaj kosz. Piękny, piękny. No ja tutaj będę ogólnie przemeblowywać większość rzeczy. No dobra, no zobaczymy. W ogóle można sobie kamerkę. O. O, zrzut ekranu można w ogóle. Okej, ale ja stąd chcę wyjść. No dobra. No to jak widzicie, no i znowu taka... O, patrzcie, mamy nowy poziom. Wyjątkowa wyrazistość, jakość życia. O, jakość życia. No jak widzicie, znowu... O, o, poczekajcie, patrzcie, mamy tutaj... No ale tutaj też takie rzeczy, jak widzicie. Po prostu dodali nagrody, które są bardziej związane właśnie bardziej może z walentynkami. Jak widzicie, to jakaś sukieneczka. O, patrzcie, to jakaś brama i łóż... O kurde. To może warto w to grać, co? Może, może warto. Dobra, ja to sobie zacznę, wiecie? Okej, okej, okej. To już raz było, wiecie, to ostatni raz było. Chyba było w zimową aktualizację, tak mi się wydaje. Okej, patrzcie, odblokowane jakieś poszukiwania skarbów. No, no nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, no i co? Myślę, że no na razie skończę ten odcineczek, bo na razie, jak widzicie, nic tutaj takiego wielkiego nie dodali. No jak widzicie, można to zrobić jakiś, jakoś, jako sim pasywny. To może w kolejnym odcinku to bardziej odkryję. No tutaj coś widzicie, ona sama odkrywa coś. Zobaczcie. No więc co, widzimy się w kolejnym odcinku. Zawołamy sobie ją tu. I ona jeszcze, pamiętam, że ona chodziła tutaj. Chodziła tu, nie wiem jak to się nazywa. Tu kiedyś dodali właśnie ekowarsztat. O, ekowarsztat. I tutaj ona może sobie rozpocząć wydarzenie. Sobie rozpocznie. I tu ogólnie pamiętam, że są jakieś projekty różne. Aha, tu mogę umieścić. Nie, wychodź. I tu mogę sobie ulepszać działanie półki, I T P, I T D. Jak widzicie, piąteczek. Ok, no i jak widzicie, tutaj też mm, się klika, jakby ktoś jeszcze nie wiedział tego ekowarsztatu. No i co? O Jezu. No i co? I to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli wam odcinek się podobał, no i widzicie, myślałam, że będzie jakaś kurde nowa aktualizacja, jakieś imprezy. Możecie też mi znać, jak tu się robi imprezy, bo ja już zapomniałam, jak się robi imprezy. Zapomniałam po prostu, jak się robi imprezki. Można tylko wziąć udział, ale czy zna, czy zorganizować? Musicie dać mi znać. Dobra, to widzimy się w kolejnych odcinkach. No i co? Do zobaczenia, miłego dnia wam życzę, życzę i do zobaczenia, pa pa!